Arykot dwieście sześćdziesiąt pięć znowu się kłania, zapraszam Was na drugi mecz, drugi, pierwszy mecz odnośnie jednej czwartej Ligi Mistrzów, jedna czwarta finału, na ćwierć, no, na ćwierć, do ćwierćfinału, teraz tak, Juventus kontra Barcelona. Na jedenastego kwietnia, jedenastego przypominam. To są mecze, więc pierwsze mecze nagrywam. Na ćwierćfinał Ligi Mistrzów, a później nagram wam yy, rewanże ćwierćfinału Ligi Mistrzów. Na razie nagrywam po pierwszych meczach. Już jeden mecz mam nagrany. Borussia Dortmund kontra A S Monaco. Teraz Juventus Turyn kontra F C Barcelona. Następny mecz będzie Bayern kontra Real Madryt. Zarządzenie zespołem jest dobrze. Chyba. O, zaraz zobaczymy, jak to się... O, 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 fajnie. Dobra. Zobaczę tylko, czy zgadza się, zgadza się wszystko. No to rozpoczynamy. Juventus kontra Gram Juventusem.
Jakże miło powitać Państwa. Mecz komentować będą Dariusz Szpakowski
i Jacek Laskowski. Zapraszamy do wspólnego obejrzenia tego spotkania towarzyskiego.
Juventus jest najpopularniejszym włoskim klubem piłkarskim. Według badań w samych Włoszech około trzydzieści procent kibiców to tifosi starej damy.
Okazuje się, że więcej kibiców Juventus ma poza Turynem i poza Piemontem. Można to zauważyć także po tym, że bilety na mecze pokazowe Juve w innych miastach wyprzedają się na pniu.
Projekt Continassa to prowadzona z wielkim rozmachem rewitalizacja terenów w bezpośrednim sąsiedztwie stadionu Juventusu.
Na terenie tym ma powstać centrum szkoleniowe, park, a także hotel, sklepy i apartamenty.
Tak zaprezentuje się mój skład, a później komputer. Uuu. Zaczyna Barcelona.
Mecz zacznie nam Blaugrana. Blisko już do bramki. Rakitic szykuje się do dośrodkowania. Próba odbioru piłki wślizgiem.
O kurde.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Gol, jest piłka w siatce, brawo! Pierwszy strzał, pierwszy gol. Można by powiedzieć stuprocentowa skuteczność. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera. Strata w środkowej strefie boiska. Messi. Sergio Busquets.
No jego to było. Super.
Rakitic. Piłka dograna na skrzydło do Messiego. Łatwo, łatwo, za łatwo oddaj tę piłkę. Ładny przechwyt piłkarzy Barcelony. Neymar.
O, ten też jest dumny.
Iniesta. Sergio Busquets. Sergio Roberto. Rakitic. Podaje z powrotem. Dobre przejęcie podania w środku pola. Dobre, ofensywne wyjście. Gonzalo Higuaín. Aż się wierzyć nie chce, że nie padła bramka.
Widać, że drybling opanował do perfekcji. Musi jedynie dopracować wykończenie.
Neymar. Suarez. I powrót piłki do Iniesty. Rakitic. Lionel Messi. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Bonucci. Jest szansa na prosto bramkarza, nie przemyślał tego uderzenia. Mimo że był naciskany, kapitalnie panuje nad piłką. Przechwycili przeciwnicy. Sergio Roberto. Messi. Rakitic. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Pjanic. Dybala. Strzela! Oj, minimalnie, naprawdę minimalnie niecelnie. Higuain. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Sergio Busquets. Messi.
O,
Sergio Roberto. Rakitic. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Wybiega na pozycję. Higuain! Nie ma gola! Niestety piłka odbija się od bramkarza i wpada do siatki.
o kurde, jak to wpadło. Jak to wpadło.
To jego druga już dzisiaj bramka. Czy postara się o trzecią, żeby zabrać do domu piłkę meczową?
Nożycami, ja dziękuję.
Spójrzmy na to z innego kąta. Wynik dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte.
Ja dziękuję, jak ja to zrobiłem. Nożycami jeszcze.
Messi,
E, e, e.
Pjanic, Neymar, Rakitic, Messi. Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Przejęli piłkę, popatrzmy.
Ma dobrą okazję do strzału. Mistrz dryblingu tak ładnie uciekł obrońcom. Jak można zmarnować taką okazję?
Tylko on sam wie, jak można było nie wykorzystać tak dogodnej okazji.
Rakitic. Sergio Roberto. Suarez.
Dobra, dobra.
Messi. Lionel Messi. Sami Khedira. Dobrze, przebił się. Gonzalo Higuain. Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał. Jest szans. Dybala jest prawdziwym postrachem obrony. Kolejna bramka, już trzecia na jego koncie w tym meczu. Brawo! No, jest dzisiaj w wybornej strzeleckiej formie. Hat-trick.
Trzech goli nie zdobywa się codziennie.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
Już trochę się zmęczył, więc ocenimy. Teraz słabszego, ale
No, będzie zmiana. Chociaż nie dobiegła końca jeszcze pierwsza połowa, mecz staje się jednostronny. Nie dają rywalowi żadnych szans. Suarez. Iniesta. Może stąd strzelać! Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Koniec pierwszej połowy, w której bramki strzelał tylko jeden zespół. Jest trzy do zera. W pierwszej połowie jeden zespół zdecydowanie dominował na murawie.
To prawda, gra toczyła się wyraźnie.
I mamy zmianę w Barcelonie. Ponownie jesteśmy na stadionie Juventusu. Przed nami druga połowa. Piłkarze już zaczynają.
Może spróbować szczęścia. I nie ma gola. Jak to możliwe?
Taki zły sen tego piłkarza.
Niesamowity ten dzisiejszy mecz. Zapowiadał się na mecz wyrównanej walki.
Tak, wydawało się, że powalczą jak równy z równym. A na razie mamy dość jednostronne spotkanie.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Ależ walka o piłkę. Neymar. Zespół traci piłkę. Atak przerwany, piłka wybita, zagrożenie na razie minęło. Marchisio. Mascherano. Suarez. Oddaje strzał. Oj, niecelnie. A do zwiększenia różnicy bramkowej potrzeba trochę więcej. Andre Gomez. Sami Khedira. No, błąd, strata. Andres Iniesta. Dobre przejęcie podania w środku pola. Iniesta. Andre Gomez. Jordi Alba. No i mamy dobry, udany odbiór.
Skąd on się tam wziął? No.
Przejęcie piłki przez graczy Barcelony. Suarez.
Skąd on się tam wziął?
Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Sergio Roberto. Sergio Busquets.
Teraz jak z schematu.
Jordi Alba. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym. Dobra interwencja. Mandžukić.
Może uderzać na bramkę. Gol! Brawo Juve! To się nazywa dobra zmiana. Ledwie wszedł na murawę, a już posłał piłkę do bramki. No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
Między nogami dostał.
Obrona praktycznie nie istnieje. Jest cztery do zera. Sergio Busquets. Będzie okazja. Zdecydował się na strzał. Piłka odbija się od słupka. Wraca na boisko. Nie ma bramki. No niestety kieruje piłkę do własnej bramki.
Oh my god, ty.
Ależ pechowo dla niego poleciała piłka. Posłał ją do własnej bramki. Co za pech!
Znakomicie wykorzystał to podanie. Widać po nim, że dużo ćwiczy uderzenia głową.
cztery do jednego. Takiej przewagi no nie sposób roztrwonić.
O Boże, co ja zrobiłem, no. No trudno, zdarza się. Przynajmniej będzie dźwięk media.
No brawo, świetne wyjście zwodem. Uderzenie w stronę bramki. Świetnie. Jest! Tak jest, gol! Świetnie! Naprawdę kapitalnie to zrobili.
Ten samobój nieszczęsny, kiedy był? sześćdziesiąty dziewiąty. Minuta.
To jego druga już dzisiaj bramka. Czy postara się o trzecią, żeby zabrać do domu piłkę meczową?
Bramkarz nie przytrzymał piłki, a strzelec zachował zimną krew i nie zmarnował okazji do dobitki.
Wynik pięć do jednego mówi sam za siebie. Obrona jest jak ser szwajcarski. Trener zdecydował się na wymianę zawodnika.
Neymar.
No i się poszczęściło po prostu. Ja popełniłem jeden błąd.
No, trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
Sergio Busquets. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Mandžukić. Może spróbować szczęścia. No, dribbling imponujący, ale co z tego?
Zabrakło precyzji, ale cała akcja mogła się podobać.
Iniesta zostanie zastąpiony. Pjanic. Uderzenie, a i niestety nie trafił, pechowo, minimalnie chybił. Trener Barsy dokonuje teraz zmiany. Mascherano. Turan.
Muszę
Sergio Busquets. Dobre podanie. No i strata piłki. No strzela! Gol! Pomimo zmniejszenia przewagi rywali, szanse nadal wyglądały mizernie.
pięć dwa. O jest. Co ja zrobiłem? Trzeba że...
Strzał w słupek, wydawało się, że piłka wyjdzie z powrotem w pole gry, ale ona jednak wpadła do bramki.
To było bardzo widowiskowe. Szczęście albo precyzja. Ciężko ocenić.
Spójrzmy na to z innego kąta. Wynik pięć do dwóch. Wydaje się, że sprawa przesądzona, ale to jest futbol.
Dobra.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala.
Pokazuję, że można też przegrać.
Zaza. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Z tej pozycji może uderzyć. Gol! Brawo Juve!
I to się nazywa.
No to już w zasadzie po meczu powiedziałbym, że to wręcz rzeź niewiniątek.
Ten gol tylko powiększył i tak już znaczącą przewagę. Nie mają litości dla przeciwników.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. sześć do dwóch. W ataku kapitalnie. Obrona nieco przysypia.
Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Mandžukić. Turan.
Nie, może żeby było tak wam wstawię.
Pjanic.
To wstawię wam ten mecz i trudno, to
Zaza. Pozostały jeszcze dwie minuty do końcowego gwizdka.
zdarza się pechowi, przepraszam, zdarzają się pomyłki. Nawet, o, jak ja gram.
Mandžukić. Uderza, ale wspaniale!
Dobra, gwizdam.
Koniec meczu. sześć do dwóch to ostateczny wynik tego spotkania. Wyraźne zwycięstwo. To było bardzo jednostronne spotkanie, które niemal od początku do końca toczyło się pod dyktando jednej drużyny.
Tak, wyszli na murawę i zrobili, co do nich należało. Bezlitośnie wykorzystali wszystkie swoje atuty.
To by było na tyle w tym meczu. Areko dwieście sześćdziesiąt pięć. Przepraszam za pomyłki, które tam zobaczyliście. Te dwie a, niepotrzebne, ale spokojnie. To jest tylko gra. Więc zagramy po prostu jeszcze jeden mecz. Dzisiaj wam nagram. Za chwilę się słyszymy. Cześć!